Jedna z bocznych uliczek. Patrzcie, jaki wiatrak. Jak fajne kwiaty poustawiane, zieleń. Ludzi praktycznie w ogóle. Tutaj do kanału. Ślepa uliczka. Przejdziemy się, zobaczymy. Ale tutaj naprawdę, naprawdę cisza, spokój. Oj, tu jest koniec. Czyli musimy się wracać. Tu są ślepe uliczki. Ślepa uliczka. Niestety musimy się wrócić. Przejść jednak tą główną uliczką. Ale warto było przejść, zobaczyć. Dziwa, dziwne. Tam też ślepa uliczka. Idziemy zobaczyć sobie, jak to wygląda. Jakby nie tylko, nie tylko, że chodzimy głównymi uliczkami, ale tak jak to my wchodzimy w różne boczne uliczki. O. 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 Okej, idziemy dalej.
Tutaj na dole.
No i trochę inny, trochę inny obraz Wenecji.
No.
Trochę inny obraz Wenecji. Bez ludzi, ale budynki też inne. Tam dalej już widzimy. O. Patrzcie, wyszliśmy z takiej ładnej uliczki. Budynek ładny, belki stropowe. Tradycyjne włoskie pranie. Wisi rzeczywiście. A tutaj takie inne budynki. Te widać, że już nowsze. Ale ten piękny balkon, jeden, drugi. Naprawdę bardzo ładny. O. Naprawdę bardzo ładny balkon. Mostków, mosteczków. Ale chyba będziemy powoli wracać, bo już siły nie te. I Nadia już ledwo zipie. A jeszcze kawałek przed nami też drogi. Wieczorem jeszcze się przejdziemy po, po naszej miejscówce. Więc idziemy. Wracamy już, dzieci. Wracamy już. Naduś, wiesz? Dobra? No już niestety idziemy w kierunku parkingu, bo Nadia już rzeczywiście nie daje rady. Ale zboczenie zawodowe, patrzcie, jak instalacja poprowadzono od punktu do tego ładnie na żółto, nawet ta jest spawana, bo dużo tutaj jest takich skręcanych. Także zboczenie zawodowe niestety. Człowiek patrzy. Skrzynki no nie pomalowane na żółto, ale podpisane Gaz Wenecja. Także jest. Idziemy teraz na prawo, na prawo idziemy.
Na prawo idziemy. Tam nie wiem, co to jest, centrum handlowe czy dworzec, tam też piękny budynek ze zdobieniami. Idziemy jeszcze raz, byliśmy już tutaj, ale przechodzimy oto tym mostkiem na górę i potem już, tak jak mówiłem, idziemy, już jest po szesnastej. Jechać zajdzie jakieś czterdzieści minut, może nawet więcej, zanim tam jeszcze się zapakujemy, zapłacimy. No idziemy. Idziemy do tego mostka łukowego, przejdziemy sobie drugą stroną, zobaczymy kanał. Także jest fajnie. Ok, idziemy. Jeszcze ostatni rzut oka. Kanał, główny kanał Wenecja. Patrzcie tutaj. Policjanty, którzy mierzą prędkość. Transportowy, który wozi, wozi bagaże. A to fotoradar. Jeden drugiego sprawdza, jaka prędkość. Jak coś, to pewnie dostaje mandaty. Ustawione elegancko. No. W drugą stronę idziemy sobie jeszcze zobaczymy. No. No i jesteśmy na mostku. Trochę mnie to kosztuje siły. Cała przystań. Tam dworzec autobusowo-kolejowy. Szklany most, który jest podświetlany. Aczkolwiek jak widzicie, niektóre panele już popękane. Ale tak to jest podobno podświetlony fajnie. Już drugą stronę jeszcze pokażę wam, jak widać. To żeśmy już tam byli, widzieli. Aha. Bardzo ładnie. Pięknie. Cały widok. Tą i tą stronę. No super. Dobra. Idziemy tam w dół dalej. No jesteśmy. Kończymy. Przejdę sobie jeszcze w tą stronę zobaczyć. Parking zapłacony trzydzieści pięć euro. Ale teraz już trzeba. Zaraz będzie jechać. <clears throat> Także jest całkiem fajnie. Zjazd chyba jest tędy. Powiem wam, trzydzieści pięć euro. Przystępna bardzo cena. Jest za piętnaście euro. Jeżeli przyjeżdżacie po siedemnastej do piątej nad ranem. Więc też bardzo fajnie. Można sobie wieczorem przyjechać, jak nie ma ludzi, będzie słabo mi słychać.
Widać, tam żeśmy byli, tam. Także kawał żeśmy dzisiaj zeszli, a jeszcze przed nami trochę drogi powrotnej. Wiemy już, gdzie mamy zjeżdżać. Idziemy, przejdziemy jeszcze w tą stronę, wam pokazać, tam pewnie wiało mało, żeście mnie słyszeli, ale przejdziemy, zobaczymy. Jest ok, także jako tako ja bardziej polecam przyjechać tutaj sobie za trzydzieści pięć euro spokojnie, nie, spokojnie zaparkować. Główna droga wyjazdowa i wjazdowa. Coraz więcej ludzi wyjeżdża, ta godzina, że ludzie wyjeżdżają. Wenecja zacznie pustoszeć na chwilkę. I pewno jakbyśmy przyjechali na siedemnastą, to by fajnie było. Eee, fajny klimat może być tutaj wieczorem już tak samo, jak są podświetlone pewne rzeczy i tak dalej, więc zastanawiam się, czy jutro nie przyjedziemy raz jeszcze wieczorem. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, jak się będziemy czuli. Trochę fajnie słoneczko zaszło, nie pali, tak? Więc dzisiaj rzeczywiście, jakby przyjechać po południu, byłoby fajnie. No nic. Tyle na dzisiaj. Przed nami droga powrotna. Jedziemy. Auto już chyba wywietrzone. Włączyłem, żeby się wychłodziło. I jedziemy do domku. I się zdecydować, co dalej robimy. Jeszcze nie mamy nigdzie noclegu porezerwowanego. Jeszcze jutro mamy tutaj Jesolo, czy Jesolo? Jesolo chyba. Eee, a później nie wiem, zobaczymy. Mieliśmy jechać na Szwajcarię, aczkolwiek nie wiem, jak, jak finansowo się z tym wszystkim wyrobimy, więc zobaczymy. Tam jakiś ślimak, gdzie żeśmy nim wjeżdżali, a drugi jest tam, będziemy nim zjeżdżać. Naprawdę super. trzydzieści pięć euro to jest siedem godzin tam chyba, tak? siedem godzin tam parkingu. No to praktycznie byśmy siedem, dziesięć, siedem, ok, no to praktycznie by wyszło na, na to samo, plus jeszcze bilety w tom i z powrotem, jeżeli chodzi o przyjazd i wyjazd e, pociągiem, tramwajem. Więc summa summarum wyszło nas to taniej przyjechać tutaj na spokojnie. Jesteśmy na miejscu, do samochodu, bez tramwajów, bez niczego, więc uważam, że lepsza cena jest tutaj zaparkować. Może w sezonie jest rzeczywiście problem z parkingiem, ale teraz to nie ma żadnego problemu, nie ma. Mówię, jakaś kolejka chyba na port ludzi tam dowozi, fajnie zrobiona. No i co? Żegnamy Wenecję. Zobaczymy, kiedy jeszcze raz tu przyjedziemy. Bo chcielibyśmy kiedyś przyjechać pewnie. Więc dziękujemy i do miłego.